Motocykle Indian przed I wojną światową odpowiadały za prawie 42% krajowej produkcji motocykli w USA. Nic więc dziwnego, że z momentem przystąpienia Ameryki do I wojny światowej na potrzeby US Army dostarczono aż 41 tysięcy motocykli marki Indian. Przodowały w tym maszyny modelu Power Plus, zwany Old War Horse, czyli w luźnym tłumaczeniu sprawdzony weteran, którego reputacja wśród wojskowych pozostała na długie, długie lata. Niestety przekierowanie całych możliwości produkcyjnych na potrzeby wojny negatywnie odbiło się na sieci sprzedaży, na zamówieniach od klientów indywidualnych, na sieci dealerów, którzy nie mieli czym handlować. Harley nie popełnił tego błędu, nadal dostarczał motocykle na rynek krajowy, przez co po zakończeniu wojny miał już utrzymaną i gotową do działania sieć sprzedaży. Konkurencja między tymi dwoma firmami, Harley i Indian, przypomina współczesną konkurencję choćby producentów ładowarek do telefonów. Każdy producent swego czasu miał inny wtyk do ładowarki, czy też odmienne sterowanie systemów Apple, Windows czy Android. Wówczas firmy również robiły co tylko mogły, żeby utrudnić życie konkurencji. Tak. Indian miał zmianę biegów z prawej strony, Harley zaś miał z lewej strony. Gaz miał za to Indian w lewej manetce, opóźnienie zapłonu w prawej. Harley miał odwrotnie. W lewej opóźnianie, gaz miał w prawej manetce. Za to sprzęgło włączało się niby w obu motocyklach, w obu markach nożnie, natomiast ta pozycja, jaką widzimy, to jest załączony napęd silnika. W takiej pozycji Harley miałby rozłączony napęd od silnika. Pamiętający renomę motocykli Indian z I wojny światowej zażyczyli sobie w Sokole 1000 również, aby gaz był z lewej strony. Możliwe, że i do nich dotarł argument marketingowy Indiana o tym, że trzymając gaz lewą ręką, policjant może prawą strzelać do przestępcy. Ci, co zajmują się strzelectwem, wiedzą, że skuteczność takiego ognia jest znikoma i więcej szkody może przynieść kierowcy niż przestępcy. W poprzednim filmie opowiadałem, jak armia francuska spokojnie przygotowała motocykl na potrzeby następnej wojny. Mijały lata i przyszedł wrzesień 1939 roku i okazało się, że Francja ma za mało sprzętu dla prowadzenia nowoczesnej wojny.
Do francuskich fabryk napłynęły zamówienia z armii. Zakończono eksperymenty, brano to, co można było, to, co było, ale to było wszystko nadal za mało. Wojskowi przypomnieli sobie o legendzie z I wojny światowej, o firmie Indian. W trybie ekspresowym zamówiono 5000 sztuk modeli 340 o pojemności 1200 cm3 wraz z wózkami bocznymi, takie jak ten tutaj. Zamówienie było tak duże, nawet dla firmy Indian, że producenci opon nie mogli dostarczyć takiej ilości opon, stąd zamiast rozmiaru 18 razy 4,5 kafy miały opony rozmiaru 18 razy 4,0. Firma Indian, która na nowo musiała odbudować sieć dealerów po I wojnie światowej, pokonać trudności finansowe, otrząsnęła się dopiero w latach 30. ubiegłego wieku. W roku 1936 Harley wymyślił swój przełomowy górnozaworowy model Knucklehead. Indian zaś doprowadził do perfekcji konstrukcję silnika dolnozaworowego w swoim modelu Chief. Ten silnik to chyba do dzisiaj jedna z najlepszych jednostek dolnozaworowych. Ale Indian, podobnie jak producenci najlepszych na świecie lokomotyw swego czasu, firma parowozów, firma Baldwin Locomotive Works, który przegapił rozwój lokomotyw spalinowych i wypadła ta firma ostatecznie z rynku, również czuł zagrożenie. Potrzebne były finanse, aby dogonić innowacje Harley'a i właśnie 1939 rok pojawiło się ogromne zamówienie z Francji. Powiększono 1000 sztuk maszyn dla US Army modelu 340 i 344. Był to najpotężniejszy motocykl pełnoetatowy armii, wszystkich armii w tamtym czasie. Do wojska powołano również dolnozaworowego model U Spuchlak w mniejszych ilościach, ale to wersja o obniżonej mocy, obniżonej kompresji, model U US z koszem. 3 września w związku z inwazją Niemiec na Polskę Wielka Brytania, Australia i Nowa Zelandia opowiedziały hitlerowskim Niemcom wojnę. Wkrótce do nich dołączyła Francja, Południowa Afryka i Kanada. Zintensyfikowano pracę nad obsadzeniem linii Maginota. Logistyka na gwałt potrzebowała sprzętu. Sprzętu do prowadzenia wojny.
Szukała ciężarówek, samochodów, motocykli. Potrzeby w motocyklach szacowano na 80 tysięcy sztuk. Mimo iż Francja miała wielu producentów motocykli takich jak Terrot, Gnome Rhône, René Gillette, Peugeot i wielu, wielu mniejszych, to nie podołała tak dużym potrzebom armii. Dlatego też delegacja rządu Francji odwiedziła firmę Springfield i złożyła tam bez żadnego przetargu zamówienie. Główna zmiana w stosunku do modeli cywilnych to były płytkie błotniki i kosz. Każdy model dostarczany dla armii francuskiej był z koszem i dodatkowym siedzeniem dla pasażera z tyłu, takim jak ten. Model dla armii francuskiej oznaczano symbolem CAV przed numerem silnika. Czasami również z tyłu ramy oznaczano symbol CAV. Dla armii amerykańskiej również zamawiano ten sam model, ale oznaczenie go było CD0 przed numerem silnika oraz 340 jako numer ramy. Ponieważ zapłon był bateryjny, to występowało ryzyko niewyłączenia zapłonu i rozładowania akumulatora. W związku z tym na sygnale umieszczano informację ostrzegającą o konieczności wyłączenia zapłonu w języku francuskim. Zamówienia złożono w trybie ekspresowym w październiku 1949 roku. Pierwsze motocykle pojawiły się we Francji już w grudniu 1949, to było 200 sztuk. Następna partia 890 sztuk dotarła pod koniec marca 1940 roku. Następnie 1500 sztuk to początek maja 1940 roku. W międzyczasie Niemcy zajmują Paryż i następne statki kierowane są już do Wielkiej Brytanii, gdzie trafia najpierw 325 sztuk w lipcu, a następnie ostatnia partia w sierpniu 1940 roku. Wokół modelu CAV narosło wiele, wiele mitów. Rozprawia się z nimi Martin Bogert w książce An American in Paris.
Pierwszy z nich to pochodzenie skrótu CAV. Autor analizuje fakty i dochodzi do wniosku, że może to pochodzić od Chief Army Version, ale bardziej prawdopodobne to Continental Army Version. Następnym mitem jest zatopienie 2200 sztuk na statku SS Hanseatic Star. Mit ten pojawia się po raz pierwszy w książce The Iron Redskin autorstwa Harry Sucher. Rejestr statków nic nie mówi o zatopieniu takiego statku w 1940 roku. Statek o takiej nazwie został zatopiony faktycznie w 1942 i miał na pokładzie Indiany 741 oraz Harley'e WLA 42. Najprawdopodobniej część dostaw przejęli Niemcy w porcie i potem wykorzystywali w swojej ofensywie w ramach operacji Barbarossa. Duża część modeli CAV była odkupiona po wojnie z krajów byłego ZSRR, co świadczy o tym, że maszyny te dojechały aż do Rosji i uczestniczyły w ciężkich kampaniach na tym froncie. Wróćmy do francuskiego zamówienia. Wybrano model 340B. Można to rozszyfrować jako 3, pojemność 74 cale, 1200 cm, 40, model z roku 1940, oznaczenie B, zapłon bateryjny. Model ten występował też w wersji M, Magneto, wówczas za iskrę odpowiadała nie cewka, ale iskrownik. Był też model BM, Bonneville Magneto Ignition. Najciekawsza część tej historii to bardzo częste przypadki wyposażania polskich żołnierzy służących w polskich siłach zbrojnych na zachodzie w motocykle CAV, CAV.
Model trzeba zabrać ze sobą do domu. A ja, szanowni Państwo, powiem, że mamy niebywałego gościa na lotnisku w Turcji.
Polscy motocykliści mający obycie z sokołami, sterowaniem gazem w lewej ręce, sprzęgłem nożnym, świetnie sobie radzili na tych trochę dziwnych dla Francuzów maszynach.
Jest to pan Leszek Pierzyński, mistrz świata lotów nocnych, śmigłowców zdalnie sterowanych. I teraz pytanie do Państwa. Pan Leszek Pierzyński, który stoi po mojej lewej stronie, takiego pokazu tutaj dokona.
Zachowało się dużo fotografii z naszymi rodakami na tych maszynach. Można ich było poznać po wrześniowych płaszczach naszej armii, które do tamtych czasów jeszcze używali.
Będzie to pokaz śmigłowcem zdalnie sterowanym, ale żebyście go Państwo dobrze widzieli, zapraszam bliżej sceny, po lewej stronie. Zachęcam, abyście podeszli.
Właściwie to nasi żołnierze walczyli na wszystkich frontach Europy i Afryki, z początku z Niemcami, razem z ich ówczesnym sojusznikiem ZSRR, później we Francji, z Norwegii, Afryce, Włoszech, by ostatecznie dojść do Berlina w 1945 roku, tak jak ten Dodge z 1945 roku.
No jest to niebywały widok, gwarantuje emocje. Zapraszam bliżej sceny. Pan Leszek Pierzyński, mistrz świata lotów nocnych śmigłowców zdalnie sterowanych, zaprezentuje swoje umiejętności. Żeby go dobrze widzieć, zapraszam tutaj po mojej lewej stronie.
Jedynie z Japonią nie walczyliśmy, gdyż Japończycy nie chcieli przyjąć wypowiedzenia wojny od okupowanego kraju 11 grudnia 1941 roku.
Nie przekraczamy wygiętej szarfy, a pan Leszek da pokaz swoich umiejętności. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Chodźcie, chodźcie, moi drodzy, bo to nie lada gratka.
Z szacunkiem odnieśli się do honorowego podejścia Polski do zobowiązań sojuszniczych, co było zgodne z ich własnym
Mistrz świata lotów nocnych, śmigłowców zdalnie sterowanych Leszek Pierzyński.
Po lewej stronie
sposobem postrzegania świata i zobowiązań. Motocykle Indian, takie duże jak ten Chief, wzbudzają obawy u niektórych użytkowników z uwagi na odpalanie tak dużej pojemności 1200 cm, przy czym motocykle te były przewidziane do stosowania z iskrownikiem, więc przełożenie na kopniku było na tyle małe, że ciężko było tą kompresję złamać. W zapłonie bateryjnym, tak jak w Harley'u, nie ma potrzeby takiego przełożenia stosować szybkiego do kopnika. W związku z tym, jeśli ktoś ma motocykl z zapłonem bateryjnym, większość Indianów ma już zapłon bateryjny, można zamontować specjalny zestaw kopki o innym przełożeniu i wówczas uruchamianie tego motocykla jest bardzo proste, podobne do Harley'a.